Trzech miłośników Starej Legnicy postanowiło założyć portal i opowiadać na nim historię przedwojennej Legnicy. Jeśli chodzi o ten okres, mają zdecydowany monopol, nie spoczywają jednak na laurach i ciągle szukają nowych ciekawostek.
My staramy się ich wyszukiwać coraz to nowe ilości, bo nie ukrywam, że to, co zostało już gdzieś opublikowane, już gdzieś opowiedziane, to nie wszystko. Nie ma właściwie jakiegoś tygodnia, żebyśmy nie natrafili na zupełnie nowe ślady, a wiąże się to głównie z przeglądaniem archiwaliów związanych z historią miasta, a już w szczególności na lekturze przedwojennej prasy. To jest naprawdę gigantyczna skarbnica wiedzy i cały czas dowiadujemy się zupełnie to nowych rzeczy i cały czas jesteśmy zaskakiwani.
Galeria postanowiła podzielić się wiedzą, jaką posiadają twórcy portalu i zaprosiła panów do swojego wnętrza, żeby w każdy ostatni piątek miesiąca opowiadali o tym, co wiedzą o Legnicy.
Legnica w szkole pojawia się chyba raz przy okazji bitwy z Mongołami, a o naszym mieście mało wiemy, a warto wiedzieć, bo ta wiedza jest bardzo ciekawa.
Panowie nie tylko opowiadają, ale również pokazują swoje zbiory. Na ostatnim spotkaniu można było podziwiać dziennik urzędowy Rejencji Legnickiej, zdjęcia legniczan z legnickich atelier i akcje kolejowe. Podczas każdego spotkania poruszane będą inne tematy.
Chcemy zająć się przeróżnymi właśnie tutaj tematami, jak nie wiem, tramwaje w Legnicki, garnizon legnicki, architektura, urbanizacja w Legnicy. Następne spotkanie zamierzamy poświęcić wystawom, które były organizowane w Legnicy, konkretnie w Legnickim Parku. Były to wystawy bądź ogrodnicze, przemysłowe, cieszące się od połowy XIX wieku dużą popularnością w naszym mieście. Były to wydarzenia na miarę nawet ogólnokrajowych spotkań, gdzie przyjeżdżało tutaj nawet kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy ludzi.
Warto przyjść do galerii na darmową lekcję historii.